Dzisiaj tutaj nad naszymi zbiornikami góry zbieramy śmieci z okazji Międzynarodowego Dnia Ziemi. Sprząta z nami Szkoła Podstawowa w Gackach, klasa sześć siedem osiem. Sprząta Ośrodek Opiekuńczo-Wychowawczy w Gackach, sprzątają parki krajobrazowe Ponidzia i wędkarze. Akcja jest rozłożona na dwa dni, w dniu jutrzejszym również będą w dniu wolnym od pracy sprzątać wędkarze.
Dlaczego akurat ten teren w Gackach?
Jest to teren atrakcyjny turystycznie, narażony jest na dużą presję osób, no niestety zaśmiecający w dalszym ciągu. No i na nas, jako tutaj lokalnej społeczności, spoczywa obowiązek, żeby niestety sprzątnąć po, po, po nieodpowiedzialnych osobach, żeby doprowadzić to do stanu używalności na następny sezon, w kwietniu akurat przed rozpoczynającym się sezonem.
Teren atrakcyjny turystycznie, a teren czy atrakcyjnie pod względem ryb na przykład też?
Pod względem ryb też jest to są zbiorniki regularnie dorybiane, stanowiące własność Okręgu Polskiego Związku Wędkarskiego w Kielcach, który tą akcję dzisiejszą naszą wspiera finansowo poprzez zakup poczęstunku, napoi, worków. Tak jak mówię, zbiorniki są corocznie dorybiane. Dwa tygodnie temu dorybiane wrzuciliśmy, wrzuciliśmy do wody około pół tony jazia i, i, i leszcza, yy, półtorej tony karpia, z tego co pamiętam, pół tony amura i tak mniej więcej co roku, mimo że ceny na rybku systematycznie co roku rosną.
Mhm.
Jakie formy turystyki dopuszczone są na zbiornikach w Gackach?
Zbiorniki, tak jak mówię, stanowią własność Polskiego Związku Wędkarskiego w Gackach. Obowiązują tutaj regulamin amatorskiego połowu ryb. Regulamin, do regulaminu trzeba się stosować. Na przykład na tym dużym zbiorniku, który nazywa się Podkowa, jest dopuszczone wędkowanie każdą metodą, na przykład, a nie można używać łodzi w celach rekreacyjnych innych niż wędkarskie. Tak jak mówię, tutaj warunki stawia Polski Związek Wędkarski, nie można tu popływać żaglówką, kajakiem, tylko po to, żeby sobie popływać. Takie, takie na mniejszym stawie takie, już takie obostrzenia nie, nie obowiązują.
Y, Dobrze, <clears throat> ale pan, pan powiedział, że amatorskie wędkarstwo, czyli złap i wypuść? Czy łapiemy i możemy sobie już sportowe?
Z, z, złap i wypuść to jest, złap i wypuść to jest tak zwana metoda no kill, czyli ktoś złowi rybę i ją wypuszcza. Tylko w celach sportowych wędkuje, ale u nas to nie obowiązuje. Jest dobrowolność. Można zabrać rybę, jeżeli jest to zgodnie z przepisami, jeżeli jest wymiarowa, nie jest w okresie ochronnym, jeżeli limit dobowy nie został przekroczony, yy, można rybę zabrać. Ktoś nie ma obowiązku zabierać. Ktoś jak chce, na przykład ja, ja ryby wypuszczam, ryb po prostu tych nie jem.
Czyli żaglówkami, motorówkami nie można tutaj e, pływać, a rowerkiem wodnym na przykład?
Yy, Na wodach stanowiących w części P Z W nie można. Tutaj jak jesteśmy nad zbiornikiem, to w części tu przybrzeżnej należącej do osoby prywatnej yy, można.
Dobrze, pan wspomniał, jak rozmawialiśmy troszeczkę wcześniej, to jest teren e, po, e, po wykopaliskowy, tak?
Tak, po wykopaliskach, po kopalni gipsu.
Ile lat już tutaj są te jeziorka?
Powiem tak, yy, co najmniej, co najmniej czterdzieści yy, już yy, te jeziora się po prostu zmieniają, one się powiększają.
Albo niech to...
Tutaj cały czas dobija woda źródlana i one wchodzą na ziemię prywatne, teren, poziom wody się podnosi. Na przykład naprzeciwko widzimy półwysep z akacjowym lasem. Ja będąc, mając piętnaście lat, ja sadziłem te drzewa tutaj też z miejscowej szkoły. To jest taka już nasza tradycja i to właśnie też dlatego dzisiaj też dzieci sadziły drzewa. One są sadzone czterdzieści lat temu. I, i, i mniej więcej już, już zarys tych jeziorek jest od czterdziestu lat, jak się kopalnia stąd wycofała.
No właśnie, pan powiedział, że sadziliście jeszcze drzewa. Jakie gatunki?
Dąb, dąb i lipę dzisiaj.
Dlaczego akurat takie?
No, powiem tak, takie pozyskaliśmy z parków krajobrazowych, panie nam tutaj podarowały, że tak powiem, i spo-, od sponsora i takie wsadziliśmy. Wsadziliśmy też y, olchę czarną, ale to wcześniej, dwa tygodnie temu.
Wróćmy na sekundkę do wędkarstwa. Przyjeżdżają tutaj goście z całego kraju i z zagranicy. Czy muszą się rejestrować? W jaki sposób można wejść tutaj na ten teren wędkarski i korzystać z uroków tego miejsca?
Y, przebywać tu może y, w celach stricte turystycznych, biwakowych, na przykład każdy, nie ma jakiegoś obowiązku. Y, natomiast tu na terenach prywatnych, no to już y, zasady są o wędkarstwie.
Chodzi mi bardziej o wędkarstwo. W jaki sposób się należy zarejestrować, żeby można, żeby mieć zgodę tu na wędkowanie?
Wędkować. Są aplikacje internetowe, to się nazywa e-okoń i można wykupić na przykład jedno, dwu, trzy tygodniowy, tygodniowy zezwolenie na wędkowanie i to wystarczy. Można całoroczne zezwolenie wykupić w Polskim Związku Wędkarskim, siedziba w Pińczowie, w siedzibie Małży, w Okrąglaku można wykupić, ale jeżeli ktoś przyjeżdża na czas określony, to tak jak mówię, przez internet może sobie wykupić na aplikacji e-okoń takie zezwolenie.
To ostatnie pytanie i już nie mordujemy. Jakie śmieci i ile śmieci udało wam się zebrać i na jakiej powierzchni?
Y- Ciężko mi określić powierzchnię. Na przykład lustro wody ma tego jeziora za nami ma dwadzieścia siedem kilometrów kwadratowych. Dobrze ja tu powiedziałem? Chyba dobrze. No to jest taka powierzchnia zbliżona do tego, do tego jeziora. Wstępnie, bo jeszcze akcja trwa i trwać będzie jutro. Jutro, dzisiaj sprzątają, tak jak mówiłem, dzieci, ośrodek opiekuńczo-wychowawczy. Jutro sprzątają wędkarze, strażnicy rybaccy. Nie wiem, ile w sumie uda nam się zebrać. W porównaniu, bo ta akcja jest czwarty raz. Wydaje mi się, że, że jest dużo mniej śmieci niż w roku ubiegłym. Nie wszystkie śmieci jeszcze ze wszystkich części jeziora zostały z, y, zwiezione w jedno miejsce. No jutro podsumuję to i będzie wiadomo, jak wszystko posprzątamy, cały teren i, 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 i będzie to wszystko w jednym miejscu.
A tak około ile worków?
W tamtym roku było około czterdziestu ośmiu worków, osiem opon, stary telewizor, fragmenty lodówki. Dzisiaj widzę, pojawiły się gdzieś meble jakieś stare. No, no nie wiem, no, no, no wszystko, co z domu można znaleźć, to tu wszystko się też znajduje.
Plastiki i tak dalej.
Plastik, tak, plastik, notorycznie, tak, plastik yy, i szkło. Czekamy z niecierpliwością na przepisy, żeby ten plastik był skupowany, bo to naprawdę by było bardzo duże rozwiązanie.
Nie pierwszy raz współpracujemy od wielu lat. My dzięki tej współpracy możemy realizować program, którego autorami i realizatorami są obecni tutaj wychowawcy. Program związany jest z wypoczynkiem i rekreacją nad wodą, w wodzie, również działania tego typu jak dzisiaj, sprzątanie terenów otaczających zbiorniki wodne.
Ile osób z placówki włączyło się?
Dzisiaj czterech wychowanków i dwóch wychowawców, opiekunów tego programu.
Jestem Ania Szwajcowska.
Nazwisko?
No to ja jestem Bartek Kuc.
Włączyliście się dzisiaj w akcję sprzątania ziemi, w akcję sadzenia drzew. Dlaczego?
Żeby pomóc, mm, no,
No, żeby posprzątać, no, żeby uratować ziemię może. może. Ciężko to jakoś opisać.
No dobrze, a co udało wam się, nie wiem, znaleźć podczas akcji sprzątania? Coś ciekawego, coś, co nie spodziewaliście się, że, że w takim miejscu jak jeziorka może być?
No na przykład y, pampersa z y, zawartością.
Jakie jeszcze rzeczy?
znaleźliśmy garnuszek i widelec, e, buty, jakieś szmatki, ubrania. No takich rzeczy nie powinno tu za bardzo być. To się nie spodziewaliśmy takich rzeczy. Myśleliśmy, że będą zwykłe śmieci i butelki.
Powiedziałaś, że takich rzeczy nie powinno być. Dlaczego?
No bo one się nie rozkładają i no, będą tu leżeć. Zagrażają środowisku.
Akcja sprzątania świata to tak brzmi bardzo ogólnie. A co dla Was, mieszkańców tego regionu, Gacek? Jakie to znaczenie ma, żeby tu nad tą wodą było czysto?
No żeby na przykład tu przyjechać i no dobrze się poczuć, no żeby odpocząć, a nie patrzeć na śmieci.
I się niekomfortowo czuć, no.
A też zapraszacie kogoś z zewnątrz, żeby tu przyjechali, żebyście mieli gości w Gackach, żeby odwiedzali turyści?
No tak, tak. Tak, tak.
A czym to miejsce dla Was jest?
No.
No domem, no.
Z miejscem spotkań ze znajomymi na pewno. Miejscem do wypoczynku. No dużo znaczy dla nas.
Jest ono według Was atrakcyjne turystycznie?
Tak, dużo osób tutaj przyjeżdża. Turystów z całej Polski, no można powiedzieć nawet.
Ile Wam się udało tych worków zebrać dzisiaj? Śmieci?
Oj, trochę więcej, więcej na pewno.
Pięć chyba, może więcej.
Nie wiemy ile dokładnie.
I co jeszcze tam było w tych workach?
No jakieś deski. Mm.
Kartony
No głównie plastik, no bo to jednak,
i szkło.
A co powiemy tym ludziom, którzy, którzy tutaj zostawiają opony, stare telewizory, lodówki?
no tak.
Co możemy im powiedzieć?
No, dla takich, <laughs> dla takich rzeczy to jest miejsce na wysypisku niż w lesie, na polanie, w jeziorkach.
Może nie są mile widziani.
Nie robimy tak.
Ale panie Mariuszu, panie
Ale to dzieciaków nie będzie widać.
Dzieci, słuchajcie, chodźcie gdzieś gdzieś. Jakoś, nie wiem, w jakiś